Cześć, witam ponownie w lesie. Natrafiłem na taką ładną kureczkę. Także grzybobranie zapowiada się na efektywne i udane. Zobaczcie, ile ich tu jest, tej drobnicy takiej. Jak dotrwają do jutra, to można mieć całe wiadro grzybów w jednym miejscu. Kolejnego mamy grzybka. Dobra, teraz ja pokorzystam. Tutaj mamy całe stado kołpaków. Ale myślę, że wszystkie są robaczywe. Następna kureczka. O, no i natrafiłem na kolejną kureczkę. Tym razem w gałęziach się ukryła. I temu taka się uchowała większa. O, tutaj mamy jedną kureczkę. A tam następna jest. Większa będzie tym razem. Dziękuję za oglądanie. Spodobał Wam się film. Jak zawsze subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. A tak na pożegnanie statko kurek.